Otóż ten mężczyzna ze swoją konkubiną podróżuje z Betlejem na południu Izraela na północ do Efraima. Byli blisko Deb i Est, kiedy powiedział do pana, dlaczego nie spędzimy nocy tutaj? Jego pan powiedział, nie pójdziemy do obcego miasta, gdzie nie ma Izraelitów, pójdziemy dalej do Joty. Wtedy jego sługa powiedział, spróbujmy dotrzeć do jednego z tych miejsc i spędzić noc w Gibei lub Ramie, więc kontynuowali podróż, a słońce zaszło, gdy zbliżali się do Gibei w Beniaminie. Więc idą tam i ku ich zaskoczeniu nikt nie chce ich przyjąć do swoich domów. Gościnność była ogromną rzeczą w kulturze Izraela. Późno w nocy na placu pojawia się starszy mężczyzna i mówi, dlaczego tu jeszcze jesteście? Czy ktoś was już przyjął do swojego domu? A oni odpowiadają, nie, nikt nas nie przyjął. A starszy mężczyzna mówi, wiesz co, możesz zostać ze mną tej nocy. A Lewita odpowiada, świetnie, tylko chcę cię ostrzec, że nic od ciebie nie potrzebuję.